Cześć, ja jestem Domek sto czterdzieści trzy i dzisiaj jest ze mną.
Ziopa.
No i dzisiaj będziemy grać Minecrafta. Nie wiem, czy to będzie jednorazowy, czy więcej razowy, więc nie wiadomo. No, no to za, za pierwszy rzut może pościnamy drzewa. No to chodź.
Właśnie. Jak będzie jeszcze, jeszcze dziesięć subskrypcji, to, to, to będzie e, następny odcinek.
No. dziesięć subskrypcji jest dopiero pięć chyba. Ale coraz więcej będzie, coraz więcej.
Właśnie Właśnie, e, tym więcej filmików, tym więcej subskrypcji.
No. Dlatego tak mało filmików jest. Przerwę zrobiłem długą.
Właśnie, no właśnie.
No. Bo była długa przerwa, bo... Yy, bo w ogóle mi się nie chciało nagrywać. A te wszystkie filmy, które miałem na zapas, nie chciało mi się wrzucać. Wczoraj byłem chory. No i wiecie.
Takie rzeczy się dzieją.
Co?
Rzeczy się dzieją.
Nie rozumiem.
A tam, a tam.
Kurde, ty masz taki niewyraźny mikrofon.
A wiem. E, a gdzie ty jesteś?
Nie wiem, idę do biomu grzybowego.
Okej, to, to ja idę e, zwierzęta pozabijać.
Idę do ciebie.
Okej.
Idę do ciebie.
O kurde, jaka wielka kopalnia. Do mnie.
Idę do ciebie. Gdzie?
E, na spawnie.
A, no to jest kopia- kopalnia. Okej, widzowie. Drewno.
Mam mieczor.
Najpierw sobie, co by tu pierwsze zrobić? Zrobię sobie patyki. Odłożę drewno. Cztery patyki wystarczą. I teraz zrobię kilo i siekierę.
Czerka, chciałam zrobiłem tobie i, po, i, i jakiegoś chyba zabiłem ziemię.
Jezus, ten crafting jest bardzo skomplikowany, ten, który mam.
A co craftujesz na kompie?
No, tak jak na kompie mam.
To, to, to jest fajna, a skomplikowana.
No, wolałem na, na PlayStation, ale nie pamiętam, jak to się przywracało.
Bo to ma normalny crafting.
No.
Ja, ja wiem, powiedzieć ci?
No, dawaj.
Okej, weź sobie e, w tą opcję.
No, jestem.
Ustawienia.
No.
Interfejs.
No.
I, i włącz sobie klasyczne tworzenie.
Eee, wyłączyć.
Tak, włączyć.
No, od razu lepiej. Bo tam to... O, ale fajna kopalnia to jest. Żelazo!
O, Żelazo, żelazo.
A moje, bo ja już zaklepałem.
No, no, no tak, swoje, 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 moje, moje.
O, Jezus, ile tego żelaza.
O, zaklepałem żelazo. Nie, nie, nie wykopuj, okej?
Nie wykopuję. Najpierw, najpierw zrobię sobie jakiś mieczyk. Mieczyk. Najmądrzejszy człowiek na świecie.
Pieprzu.
Najpierw sobie zrobię lepszy kilof.
O kurde, soka, palo... Eee, no, a tam.
Jakby, jakby co, to piszcie komentarze, bo ja lubię czytać komentarze.
Jasior. No, to, a jaki ty masz kanał?
Domek sto czterdzieści trzy.
Jak?
Domek sto czterdzieści trzy.
Eee, co masz? Eee, trochę cicho gadasz. Powiedz trochę głośniej.
Domek. Mój nick. Taki jaki mam.
Ale mi chodzi o twój e, kanał.
No, to, to jest taki sam jak mój nick na playu.
A, okej.
Czyli domek sto czterdzieści trzy.
No dobra, dobra.
Okej. Ale tu fajna kopalnia jest, ale ciemno.
Kurde, gdzie ty jesteś, stary, stary? Ratuję cię.
Patrz, samo...
Pomóc ci?
Ej no, szybko chodź do mnie. Mapa, mapa.
Czekaj, czekaj.
Za wodą, za wodą jest kopalnia.
No dobra, dobra, dobra.
Patrz, patrz na to, to jest śmieszne jak nie wiem. Że jest suche, więc przygotuj sobie wodę. Albo coś do picia. Chodź, ale czekaj, masz coś do picia?
Picia?
No, bo będzie sucho.
O co ci chodzi do picia?
A nieważne, okej, chodź. I patrz, i to jest suche, patrz, grzybek.
Ej, jest crafting.
Patrz, grzybek.
O. No widzę, widzę. Ej, ej. Crafting umie lewitować.
Wiem, mam ci ten żartuję. To jest Minecraft. Ej, no ja gram sobie w grę, zainstalowałem sobie jakąś, i nie w Minecrafta, tylko inną grę, nie tutaj na Playu, tylko gdzie indziej, na P C-cie. No i sobie zainstalowałem. Myślę, że tutaj będzie lepsza logika niż yy, na Minecrafcie, czyli nie będą latać bloki. Kopię, patrzę to i one lat, y, latają. A myślałem, że to będzie fajna gra, która nie będzie lewitować na przykład na świecie.
O.
A to jest...
Ej, a, a weź jest na pewno, a masz Minecrafta Storu?
Nie.
No szkoda. To, to jest też Minecraft, tylko że bardzo inny. Jest pięć epizodów.
How to... Nie, nie o to. <laughs> Nie, nie o to chyba.
Trzecia nie, trzecia jeszcze nie, Nie weszła.
Ale chodzi ci o, że się zaznacza, co się mówi, czy co?
Właśnie.
No to ja to, ja, ja to mam.
A to, a to jest, to jest fajne.
No fajne. Ja, ja sobie, ja sobie zbudowałem chatę z dirtu, raczej żeby zbudowali chatę z dirtu.
Fajne, ale, ale to było
Jakiś ten, nie pamiętam jak to było.
No, no ja też.
To było y, ten. Żeby zrobić namiot chyba z dirtu, czy jakoś tam było. Muszę sobie sprawdzić.
Właśnie, ale można było też sobie zrobić, to można było, tak, o żelazo, żelazo, żelazo.
Gdzie mój crafting?
O kurde, creeper, uważaj, creeper, creeper. Jeszcze szkielet na szkielecie ogarnij.
Czekaj, jest. O Boże, jak się odbija. Ej, no czekaj, bo kamera mi się odbija. Bo ja mam włączoną latarnię. Ej no, ej, chwilowe cięcie. Ale że... Bardzo przepraszam, ale będzie taki odblask, bo zapomniałem wyłączyć lampy. Ale nie chcę od nowa nagrywać, więc wiecie. Sorry, że będzie taki odblask. Może sobie ten odblask... No bo od kamery mi się odbija odblask i robi się tęcza.
Okej, to okej.
Ładna. Okej, przepraszam bardzo. Kurczę, zasłania mi to. E, mam też dwa challenge. Gumko, że odpowiadamy na pytania i tak strzelamy sobie gumką. Halo, jesteś? Halo? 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 Jesteś? Halo? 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 E, przepraszam, ale kolega na chwilę wyszedł, więc robimy chwilowe cięcie. Hej, karmiłem mojego żółwia. Co to? Kurde. Co to za kabel? On jest odłączony. Przepraszam bardzo. Okej. Idziemy z drugiej strony. Karmimy żółwika przecież. No to bierzemy sobie coś do jedzenia na żółwia, na przykład takie... Takie coś pyszne dla żółwia naprawdę. Najzdrowsze. Przepraszam, mi się wyspały, a tu mam światło w kamerze. Dobra, nie, nie będzie na to z podłogi przecież. Wezmę sobie trochę. No i sypiemy żółwiowi.
Gdzie żółw? Kurde, znikł.
No jestem, a
Czekaj, nagrywam, jak karmię żółwia. Zobaczysz na filmie mojego żółwia. Też żółw mi uknął. Ej, no a serio. Żółw mi uknął. Czekaj, ja mu pomogę. E, zdjęcie jeszcze raz. Ja kocham żółwie, powiem. Okej, patrzcie na tego żółwia. On mówi, żebyś zostawiliście komentarz i łapkę w górę i subskrypcję. Patrzcie na tego. Patrzcie. On, on pływa dla was. Mówię to. Pływa dla was. A patrzcie na te rybki. Patrz, ile rybek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam jest szósta. E, tam jest siódma gdzieś. A nie, to nie ryba. <laughs> To krzak. Krzak. E, tu mamy, tu mamy, jak to jest? Jakoś tam czyszczarka, czy jakoś tam miał? Boże, jaki tam akwarium brudny, muszę umyć. A żółw się... Dobrze. No i teraz trzeba rybką nakarmić. Halo, jesteś? Jesteś? Halo? Halo? Kurczę, znowuż przyszedł jakiś fadziok.